Cześć, tu ja, Lisiasty, z kanału Lisiasty. I to chyba moje jakieś nowe powitanie. Dzisiaj mamy kolejny filmik, najprawdopodobniej z tego co planuję, nawet z tego samego dnia. Pojawiły się, wow, dwa filmiki. No i tym razem mamy bibliotekę, czyli kolejną parcelę, która jest naprawdę bardzo przydatna, jeśli na poważnie po prostu gracie w Simsy. Już nie będę wspominać o tym, jak długo musiałem ją budować przez to, że gra mi się crashowała i to w bardzo takich dziwnych momentach, że praktycznie w ogóle tego nie mogłem przewidzieć, ale w końcu się udało. I powiem wam szczerze, że jest to jedna z moich ulubionych parcel, jakie w ogóle powstały w tym Newcrest, które sam stworzyłem. Po prostu ma takie wrażenie, jakby była z uniwersytetu i zastanawiam się szczerze, czy jeżeli nie będę przerabiać Britechester, czyli otoczenia, które dochodzi z uniwersytetem, to czy nie zrobię czegoś podobnego, ponieważ nie uważam to za przestępstwo, że będą podobne do siebie budynki, szczególnie jeśli wyglądają po prostu dobrze. Ta biblioteka jest taka bardzo oficjalna, bardzo taka, jakby to powiedzieć, taka kameralna, w sensie takim, że jest tutaj mała przestrzeń, ale wystrojona, taka bardzo oficjalnie. Zobaczycie o tym, na to, co mówię, jak już zabierzemy się za środek. No i tak jak poprzednia parcela, którą budowałem, czyli siłownia, miała w sobie, jak tam pewnie jeszcze widzicie zresztą, taki element nowoczesny poprzez tę całą oszkloną część, no to ta już jest całkowicie klasyczna i bardzo mi się to podoba. Oprócz tego, myślę, że jednym z ważniejszych zadań, jakie powinny mieć parcele publiczne, to jest robienie rzeczy, których zazwyczaj nie tyle co nie powinno się, co może sprawiać trudności z robieniem w parceli domowej, na której się mieszka. I myślę, że taka biblioteka naprawdę bardzo się przyda, ponieważ w samej bibliotece dałem i mikroskop, który jest przydatny do niektórych karier, ale też po prostu do logiki, oraz dałem teleskop, tak aby był sens przychodzić tutaj. I więc na logikę, jeśli wasi simowie potrzebują akurat logiki, wbić sobie logikę, to to jest parcela, gdzie będą praktycznie wszystkie obiekty związane z logiką. Tak samo na siłowni wszystkie związane z sprawnością fizyczną i tak dalej. W parku w sumie nie wiem, co tam takiego jest. Ale jak tam pewnie widzicie z boku, macie taki lekki przesmak, ponieważ bar to była pierwszy budynek, jaki zbudowałem w tej dzielnicy.
Jest tam troszeczkę widoczny, ale uwierzcie mi, środek jest dużo, dużo, dużo lepszy. Chociaż powiem wam szczerze, że na dworze też mi się bardzo podoba. Szczególnie ten znak. Oczywiście kontynuuję razem z tym budynkiem, tym, który będzie następny i z tymi poprzednimi tradycje zaparkowanych samochodów. Jedyne miejsce, jakie nie miałem, to jest ostatnia parcela, jaka się pojawi. I myślę, że to będzie drobne zaskoczenie, ponieważ jest pewien rodzaj parceli, który doszedł wraz z dodatkiem jednym i nie ma go normalnie w żadnym mieście oprócz tego, który dochodzi z dodatkiem, więc pewnie będziecie się zastanawiać, o jaką parcelę chodzi, a jeżeli już zgadniecie, to w jaki sposób ja w ogóle zrobiłem ją ciekawą, ale myślę, że akurat jest z bardzo bezużytecznej parceli w grze podstawowej i w ogóle tak całkowicie w grze zrobiłem naprawdę ciekawe miejsce do odwiedzania. Tym razem postanowiłem, że spróbuję czegoś innego, ponieważ zawsze robiłem takie parkingi, gdzie po prostu jest duży kwadrat betonu przed parcelą i tam było zaparkowane kilka samochodzików. Tym razem zrobiłem taki zajazd, gdzie jest taki jeden drobny samochodzik i dla osób, które nie wiedzą, niektóre parcele mają NPC i tutaj na przykład w bibliotekach, z tego co wiem, jest NPC bibliotekarza albo bibliotekarki. I pomyślałem, że może to być takie jakieś nawiązanie, że to jest samochód, którym przyjeżdża do pracy bibliotekarz albo bibliotekarka, którzy się zajmują tutaj książkami i tak dalej. Oprócz tego oczywiście wszystkie elementy, które są konieczne do wybudowania biblioteki takiej w pełni funkcjonalnej są, czyli macie mnóstwo tutaj biblioteczek, mamy i szachy, mamy tam sztalugi, ponieważ galerię sztuki zrobiłem troszeczkę inaczej, w sensie tam cały czas są sztalugi, ale zrobiłem troszeczkę coś, czego się raczej nie spodziewacie, jeśli chodzi o galerię sztuki. Więc tutaj też dałem sztalugi, żeby nie było tylko w jednym miejscu ich, ale też myślałem, że to w sumie ma troszeczkę sens. Oprócz tego właśnie staram się próbować jakichś takich nowych rzeczy z tymi budynkami, aby był sens w ogóle je oglądać w filmiki, gdzie je robię. I jeżeli kogoś zainspiruję albo po prostu wprowadzę jakiś taki ciekawy pomysł, gdzie kiedy ktoś będzie budować, pomyśli, hej, mogę to zrobić tak jak on i po prostu to zrobić, to ja będę bardzo zaszczycony, bardzo się cieszę. Oczywiście, tak samo ja po prostu chciałem, aby te wszystkie budynki były do siebie podobne, ale wyglądały inaczej. Troszeczkę to głupio wytłumaczyłem, ale wszystkie są zbudowane w podobnej wielkości, z tych samych materiałów, że tak powiem, ale każdy z nich jest zbudowany w innym kształcie, wykorzystuje troszeczkę inne okna, troszeczkę inne dachy. Starałem się przy markizach Żeby każde markizy miały inny kolor. Dlatego tutaj mamy czerwone, w siłowni mamy zielone bodajże, a w barze mamy niebieskie. Niebieskie. I jeszcze nie pamiętam, jakie wziąłem przy tej finalnej parceli. No jestem ciekaw, czy ktoś z was zgadnie, co to jest. Ogółem znowu mówię, staram się troszeczkę wracać do takiego regularnego nagrywania. Nie wiem, jak mi to długo potrwa, ale po prostu już nie mogłem wytrzymać nie gadania z nikim. No w sensie to zabrzmi strasznie smutno, ale no jakby ile można rozmawiać jakby z osobami, które się ma w domu, tak? Ja po prostu muszę rozmawiać z kimś innym. Więc myślę, że takie coś to jest w sumie taka świetna terapia. No i się mogę wygadać. Poza tym, przez to, że nie nagrywałem od troszeczkę dłuższego czasu, całkowicie odzwyczaiłem się od swojego głosu. I jak włączyłem sobie filmik, żeby zobaczyć, czy wszystko działa, ten pierwszy, gdzie budowałem park, to po prostu troszeczkę jakoś tak mi się zdawało, że kiedyś miałem troszeczkę niższy miałem ten głos. Nie wiem. Może to po prostu przez to troszeczkę mam chrypkę, troszeczkę tak mnie gardło boli, ale no nie wiem, nie wiem. Mogę mówić zawsze w takim sposób, tylko że wtedy to nie jest mój naturalny głos, nie? <laughs> A ja normalnie mówię w ten sposób, jak teraz gadam. W ogóle, tak jak patrzyłem na swoje poprzednie filmy, takie stare, stare, to powiem wam, że śmiesznie się patrzy, jak miałem taki hej, cześć, witajcie i tak dalej. I dla osób, które nie wiedzą, pierwszy filmik, jaki miałem na moim kanale, to było czy złote bronie mają sens? I był on na temat Overwatcha. I powiem wam, że nie wiem, czy ktoś to wyłapał, pewnie niektórzy wyłapali, ale filmik, który stworzyłem z okazji drugiej rocznicy tego kanału, został przeze mnie tak zrobiony, abym brzmiał, przynajmniej starałem się brzmiać tak jak kiedyś. Więc jeśli jeszcze raz obejrzycie to, to zobaczycie, że podwyższyłem sobie trochę głos, kiedy się żegnałem i kiedy <laughs> zaczynałem swój monolog, bo po prostu chciałem taki drobny smaczek, że starałem się intonację zrobić taką samą i ogółem zalecam wam obejrzeć te dwa filmy pod rząd i wyłapać wszystkie smaczki, ponieważ jest ich tam trochę. Łącznie z opisem na przykład. Opis został skopiowany, w sensie krótki, krótki element opisu został przeze mnie skopiowany z innego filmiku, który kiedyś zrobiłem.
Podpowiem. Jest to w opisie i nawiązuje to do pewnego filmiku, który odstępuje od normy, którego nie zrobiłem jeszcze za tamtych czasów, kiedy nagrywałem tak bardzo, bardzo regularnie na temat Overwatcha, ale w sumie teraz też nie zrobiłem takiego filmiku jak ten, o którym mówię. Polecam zajrzeć do tego filmiku, ponieważ bardzo się przy nim starałem i myślę, że wyszedł mi naprawdę dobrze, ale po prostu bardzo, bardzo mi się podobało takie chowanie tam smaczków. Tak samo dużo takich drobnych rzeczy, typu na przykład muzyka. Cała muzyka, jaką tam dałem, była z moich poprzednich filmów i to na przestrzeni wszystkich filmów, więc i tych najnowszych, gdzie nagrywałem speedbuildy ze Simsów, i tych takich starszych, kiedy nagrywałem Overwatcha i pogadanki i tak dalej. Ogółem bardzo dużo się przy tym filmie starałem i jeśli ktoś wyłapie wszystkie smaczki, o których pewnie ja już też zapomniałem, ponieważ to już nagrywałem, no chyba z miesiąc temu, co najmniej, no to chapeau bas, gratuluję, naprawdę, bo trochę tego tam jest. Ja przynajmniej może nie pamiętam każdego smaczku, jaki tam ukryłem, ale na pewno pamiętam, że o matko, było ich dużo, <laughs> bardzo dużo. Więc jeśli komuś się nudzi, to polecam obejrzeć te dwa filmy pod rząd i zobaczyć, co na przykład skopiowałem z tego pierwszego filmiku, jakieś powiedzonka i tak dalej. I ogółem dużo rzeczy tam naprawdę się przyłożyłem. Ale dobra, nie ma co gadać cały czas o tym samym, bo cały filmik mówię tylko o jakimś innym filmiku. Co mogę powiedzieć o tym budynku, czego nie widzicie tak naprawdę? Bo strasznie nie lubię, jak w trakcie speedbuilda poświęca się, ale tak cały speedbuild. Nie w sensie, że momenty, tylko że cały speedbuild jest poświęcony tylko takiemu gadaniu bez sensu. O, teraz zaczynam drugie piętro. O wow, teraz robię to i to. No bo wszyscy widzą, że na przykład teraz ustawiam szachy, tak? <laughs> I powiem wam, że troszeczkę mnie to irytuje, jak tak robią ludzie, ale szczerze wam powiem, że jeśli dobrze jest zrobiony speed build, to jest on naprawdę przyjemną taką odskocznią, bo to ja nie traktuję tego bardziej jako filmik, tylko bardziej jako podcast. To jest taka okazja, żeby włączyć sobie to w tle, albo tak po części oglądać, w sensie, że na przykład gracie sobie i macie na drugim monitorze, czy na telefonie, czy jak to tam chcecie, włączone, gdzie tylko po prostu spojrzycie sobie, jak tam progres, coś tam, coś tam i jak tam gadacie. I naprawdę nie mam żadnego problemu z tym, jeśli ktoś mnie ogląda w tle, nie wiem, uwielbiam na przykład oglądać sobie różnego rodzaju takie podcasty i tak dalej, takie rzeczy, które nie wymagają zbyt dużego wkładu, jeśli chodzi o oglądanie, wypatrywanie jakichś rzeczy i tak dalej.
Na przykład do śniadania, żeby po prostu sobie w tle coś leciało, żeby było co słychać, żeby nie było takiej ciszy. Bo ja po prostu, nieważne co robię, biorę ze sobą telefon, bo po prostu nie lubię, jak jest tak całkowita cisza i jeśli jest coś długiego, co mogę sobie słuchać w międzyczasie, to czasami bardzo mi się to przyda. A domyślam się, że wszyscy mają takie momenty, gdzie chcą po prostu sobie posłuchać tak bez sensu, gdzie ktoś po prostu gada o tym, co lubi. A jeśli już tak będzie, to najlepiej, żeby słuchać coś świeżego albo po prostu coś, gdzie gadam na inne tematy, bo gdybym stworzył jeden taki długi filmik, no to raz się go obejrzy i już nie ma jakiejś takiej oglądalności, żeby później znowu go obejrzeć. Ale no, za chwilę zacznę tam dawać drobne elementy końcowe, pojawią się zaraz screenshoty i tak dalej. Jak widzicie, zapisuję co jakiś czas, bo po prostu już się bałem, ponieważ tego nie widać na speedbuildzie, ale no skasował mi się mój budynek ze <laughs> no 2 razy, 3 może jakoś. Troszeczkę to już czasu temu budowałem, ale miałem lekkie problemy z dźwiękiem, dlatego nie za bardzo mogłem to wysłać od razu, kiedy stworzyłem te filmiki. No, jakby co, to oczywiście wszystko po tym, jak skończę to nagrywać, to wszystko wstawiam na galerię, więc na czas, kiedy to wysyłam, już powinno wszystko być wysłane. Ewentualnie męczcie mnie, piszcie mi w komentarzach wszystko, żebym to wysłał, bo czasami też mi się zapomina. Powiem wam szczerze, że to jest czasami takie satysfakcjonujące oglądać, jak z całkowicie pustej parceli się tworzy coś zupełnie takiego nowego, że przecież kilkanaście minut temu tutaj nie było nic i nagle tak się coś powoli buduje i tak dalej. Za każdym razem, kiedy ktoś mi mówi, że prześlicznie buduje i tak dalej, no to jedyna porada, jaką mogę powiedzieć, aby zwiększyć komuś samoocenę, to jest to, że każdy budynek, jaki buduję, jest budowany obiekt po obiekcie. To nie jest tak, że nagle tworzę całe pokoje, po prostu sobie wstawiam, tylko ja wszystko tworzę obiekt po obiekcie i dużo w tym jest po prostu praktyki. Ja myślę, bo mi się już kończą tematy do rozmowy, bo ja w sumie to nie wiem, o czym mam gadać, bo nic się ciekawego w moim życiu nie dzieje na razie. Wszyscy wiemy, co się dzieje w okolicy. Ja po prostu myślę, że mogę powiedzieć takie drobne smaczki dotyczące tego, jak się buduje, jak wygląda mój proces budowania i tak dalej. Więc myślę, że mam jakieś tematy na następne odcinki. O to się nie martwcie. A ja się będę już z wami żegnał, bo widzę, że za chwilkę wchodzą screenshoty, a one szybko przylecą, chociaż zdaje się, że jest ich trochę dużo. Więc dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i ja już nie przedłużam. Pamiętajcie, że wszystko macie dostępne w galerii i mam nadzieję, że będziecie z tego korzystać. Jeśli tak, to wyślijcie na Discorda mojego, którego macie w opisie, jak gracie w tej parceli, ponieważ myślę, że jest naprawdę fajna. A ja się już będę z wami żegnał. Do zobaczenia i cześć!